Siema, siema, Torii, czy wiedzieliście o tym, że jak gracie już w Brawla od dłuższego czasu, to mogliście dostać za darmo aż 13 postaci? Serio, dokładnie mogliście aż 13 mieć za free. Nie musieliście wydawać żadnych pieniędzy, żadnych monet, żadnych gemów, trafiać ich w żadnych skrzynkach, po prostu mogliście je mieć za darmo. W tym odcinku je wszystkie wam pokażę, dowiecie się, co to były za postacie. I jestem ciekawy, ile z nich macie odebranych, a ile wam się nie udało odebrać, bo na przykład jeszcze wtedy nie graliście. Więc dajcie mi znać w komentarzu koniecznie po tym odcinku, jak to u was wygląda, ile z nich macie, a ile nie. Jak coś, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Umówmy się, mordeczki, że jak będzie tutaj dużo lajkaczy, to zrobię dla was pewną niespodziankę, więc koniecznie lajkujcie, bo to od was zależy, czy ona będzie, a serio warto, zostaw tą łapeczkę, ziomuś. <laughs> Oprócz tego walnij też subika na moim kanale, żeby być na bieżąco i nic nie przegapić, naprawdę, to dla mnie mega dużo znaczy, więc jak możesz, to piona i dzięki. <laughs> A no i chciałem was serdecznie zaprosić na stronkę Instant Gaming, ale nie przypadkiem. Zorganizowałem razem z nimi dla was konkursik. Wystarczy, że wbijecie w link, który macie podany w opisie, przekieruję was on od razu do tego konkursu, no i tam macie taką oto stronę. Wpisujecie na niej, jaką grę chcecie mieć. Bo jak coś, Instant Gaming to jest stronka, na której można kupować praktycznie wszystkie gry na wszystkie platformy, na komputer, na PlayStation, na Xbox, nawet na Nintendo Switch, w dużo niższych cenach niż jest to normalnie. No ale przykładowo wy w ogóle nie chcecie wydawać kasy, a chcecie mieć jakąś fajną, drogą gierkę. No to właśnie bierzcie udział w tym konkursie, wchodzicie sobie w niego, wpisujecie tam, jaką grę chcecie. Przykładowo, nie wiem, ja sobie tutaj wpisałem FIFA 22, ale macie tam dużo różnych dostępnych gierek, nawet są dodatki do gier typu, nie wiem, jakieś pakiety z Fortnite'a czy coś w tym stylu. No i zatwierdzacie. I wtedy bierzecie już udział. Najlepiej jakbyście jeszcze założyli sobie konto na tej stronce, wchodząc przez mój link, no bo wtedy otrzymacie po prostu powiadomienie, kto zwycięży w tym konkursie, a kto nie. Nie pożałujecie, jak wejdziecie na ich stronkę, mordki. Zapraszam was serdecznie, link macie w pierwszej linijce opisu. A teraz zapraszam już do oglądania. No i mordeczki, pierwsza postać, która wydaje mi się, że mogliście się tutaj nie spodziewać w tym gronie, to Bibi. Tak, Bibi można było odebrać za darmo. W jaki sposób? No wystarczyło, że wygracie challenge, w którym to do zdobycia był ten oto i taki piękny skinek, taki różowy z różowymi włoskami, na pewno go kojarzycie. No i wtedy, gdy go wygraliście, a nie mieliście jeszcze odblokowanej Bibi, no to nie dość, że otrzymywaliście tego skina, no to oczywiście jeszcze też tą Bibi, czyli postać, no bo bez sensu, żebyście dostali samego skina do postaci, której nie macie. Tak to zazwyczaj działa, że jak jest challenge jakąś postać, no to jak wygracie go, a nie macie tej postaci, dostajecie ją za freekenza. I w piękny sposób mogliśmy dostać epicką postać właśnie Bibi, <laughs> więc spoko, nie? Numer 2, mordeczki, to Ricochet. No o tym, że dostawało się tego skina, no to pewnie wiecie. Było to bodajże z okazji Brawly Daysów, taka darmowa nagroda, mieliśmy bodajże chyba 8 dni na jego odebranie, no i było to kozackie. Wtedy też jakieś osoby jak nie miały Rico, no to po prostu odbierały sobie tego skinka, wchodziły do sklepu, klikały po prostu, żeby odebrać go za free, no i dostawały też zarazem Rico. Co prawda Rico to jest postać, którą więcej osób akurat ma, ale jakby nie patrzeć, nie jest to najrzadsza rzadkość, tylko już trochę wyższa, więc i tak na pewno kilka osób skorzystało na tym i po prostu dostało go za freekenza. <laughs> Trzecia postać, mordeczki, tutaj też pewnie kojarzycie, Jak bodajże z którejś okazji, no nie pamiętam, chyba to była premiera gry Brawl Stars w Chinach, między innymi dostawało się skina Barbarian King Bull, albo to było na urodziny Supercella, już nie pamiętam. No i ten skinek też był oczywiście darmowy, no i jako że był to darmowy skin, no to otrzymywaliśmy całkowicie za darmo Bulla. Bull to jest postać, którą akurat dużo osób pewnie już miało, no ale i tak nie zmienia to faktu, że idealnie się nadała do tego odcinka, no bo była ona darmowa. Nie dość, że dostawaliśmy skinka, no to te osoby, które nie miały tej postaci, to dostawały jeszcze, kurczę, właśnie Bulla. <laughs> Takiego pięknego byka. Numer 4 tutaj jest akurat Wizard Barley. Jego odblokowuje się na początku gry, jest to skinek, gdy połączymy się z Supercell ID. Od razu, no po prostu tworzymy konto, jesteśmy w Brawlu i od razu możemy odebrać tego skinka, po prostu łącząc się na Supercell ID. No i wtedy zazwyczaj, gdy zaczynamy dopiero gierkę, to jeszcze tego Barleya nie mamy, a gdy właśnie to ogarniemy, no to go dostajemy. No, więc rozumiecie, o co z tym chodzi, więc fajnie. <laughs> Na początku gry możecie już sobie tak szybciutko zdobyć postać. To jest taka informacja dla początkowych osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę w Brawl Stars. I teraz też bardzo ciekawa rzecz, bo jest to Rosa. Rosa, czyli zielona rzadkość, ale ostatnio jakiś czas temu w Halloween, bodajże rok temu, był o nią turniejek, challenge, gdy wygrywało się, no to po prostu dostawaliśmy tego oto z pięknego skinka Brawloween Rosa. Ja niestety nie wygrałem tego challenge'u, ale wcześniej Rosę trafiłem w boksie. No ale dla tych, co właśnie nie trafili w boksie, no to mogli zdobyć po prostu ją wygrywając ten challenge, no bo otrzymywaliśmy tego oto pięknego skinka, no i wtedy w pakiecie, jak ktoś nie miał, oczywiście była też Rosa. Nie, ale co jak co, chciałbym mega mieć ten skin. Wiem, że mogłem go teraz kupić, ale no już mi gemów nie starczyło. <laughs> Lecimy sobie dalej, no i teraz czas na Red Dragon Jessie. Tak jest, Jessie to kolejna postać, którą twórcy tak jakby rozdawali, no bo rozdawali od niej skinka. Też on był chyba związany z tym chińskim rokiem, w sensie nie rokiem, tylko z rozpoczęciem grania w Chinach, że już mogli oficjalnie grać, tak mi się wydaje, jak z jakiejś innej okazji to sorry. No i oczywiście wlatywała też Jessie. Myślę, że wiele osób na tym skorzystało, ale też wiele osób oczywiście tą Jessie już na pewno miała. No tutaj chyba się ze mną zgodzicie, że większość już Jessie szybko zdobyło. Lecimy dalej, tutaj kolejny gift z Brawli Daysów, tylko z innego roku. Był to ten stary skin do Brocka, czyli oldschoolowy Brock. No i otrzymywaliśmy za darmo Brocka. <laughs> No już po prostu jak pokazuję wam skina, no to wiadomo, że tą postać też otrzymywaliśmy za darmo, no bo to o to w tym chodzi, już wam tłumaczyłem. <laughs> No ale trzeba o tym wspomnieć, gdyż po prostu o to chodzi w tym odcinku, żebym wam takie coś pokazywał. I tak sobie teraz myślę, że chyba jednak łącznie nie będzie 13 tych postaci, tylko 12, a teraz pokazałem wam już 7, więc dobra, będziemy sobie lecieli do 8. I mordeczki, tutaj kolejna postać to Bo. Bo też był do odblokowania w challenge'u, bardziej jego skinek, Warrior Bo. Wielu z was pewnie kojarzy, możecie mi dać znać w komentarzu, czy wygraliście ten challenge, czy nie, bo jestem w sumie ciekawy, wtedy będę widział, że też dotrwaliście do tego momentu i że nie włączaliście filmu od razu. No skinek bardzo ładny, zresztą fajnie też mieć z Afrikę za Bo. <laughs> Bo tam mamy do odblokowania w karnecie, nie w karnecie, tylko w tym, w Trophy Roadzie. Aczkolwiek no, jak ktoś jeszcze nie wie, na przykład nie wbił tyle pucharków, to mógł go mieć przedpremierowo, Wygrywając ten oto piękny challenge. I numer 10, tutaj mordeczki troszkę wyższa właśnie rzadkość, ponieważ jest to epic i chodzi mi tu o Edgara. Edgar też był prezentem na Brawlidaysy. W pewnym momencie, w pewnym dniu osoby, które wbiły w tym czasie do gierki, miały go do odebrania w sklepie za darmo. Po prostu wchodziliśmy w sklep i tam epicka postać za darmo, Edgar do odebrania. Była to idealna okazja, ale wiem też, że wiele osób z tego nie skorzystało, nawet dużo moich znajomych. Po prostu wtedy na przykład nie grało w Brawla, no i sobie go nie mogło odebrać, no i to była naprawdę duża strata dla nich, no bo jakby nie patrzeć, Edgar to superowa postać. <laughs> Mega łatwo się wbija na jej pucharki, mega łatwo się zabija ludzi tą postacią, więc to kurczę, trzeba przyznać, że dużo stracili i współczuję tym osobom. <laughs> Numer 11, tym razem Daryl. Tutaj kolejny taki prezencik darmowy od twórców. No i był to ten skinek megaboxowy, <laughs> chyba każdy go odebrał, bo on był tak niedawno w miarę, co nie? Było też o tym bardzo głośno, więc myślę, że dużo osób mogło go zdobyć, ale jeśli są takie osoby, które go nie odebrały, no to też trochę dziwne, nie? Znaczy, no nie, że dziwne, ale po prostu współczuję wam, bo nie dość, że fajny skinek, no to Daryl z Afrikenza, a Daryl to już niebieska rzadkość z tego co kojarzę, więc coraz wyżej się pniemy. <laughs> I tutaj kolejna postać, którą mogliśmy za darmo dostać, to PSG Mike. Też z tego co pamiętam był on do wygrania właśnie w jednym z challenge'ów. Trzeba było tam wygrać kilka giereczek, no wiecie, granie gierek jest darmowe. Tutaj nie musicie płacić, żeby po prostu grać w tych challenge'ach. Macie dostęp za darmo, więc to zależy od was. Jak dobrze gracie, to mogliście zdobyć go za darmo. <laughs> No i wtedy właśnie taki oto PSG Mike do was wędrował. I następnie kolejna epicka postać. Tak jest, mordeczki, chodzi mi tu o Griffa. Niedawno było wyzwanie o Griffa. Propos Griffa, to ostatnio go trafiłem na live, więc fajnie. Ja tego wyzwania oczywiście nie wygrałem, było ono dosyć ciężkie, nie mówię, że nie, bo był tam duży poziom, bardzo dużo osób się też tutaj nastawiło tak, że muszą go wygrać i wiecie, tryhardowali. Aczkolwiek no, spora część osób też go po prostu zwyciężyła i dostała za darmo, nie? To był taki typowy challenge o tą nową postać, nie o żadnego skina, tylko o postać. Jak się wygrywało ten challenge, to dostawało się Griffa. No i to w sumie, mordeczki, wszystkie postacie, które mogliśmy zdobyć za darmo, z tego co zliczyłem. Jakbym coś zapomniał, jakbym o czymś tutaj właśnie nie powiedział, to przepraszam, możecie mnie jeszcze poprawić w komentarzu i na przykład dopisać kolejną postać, o której nie mówiłem. Zostawcie łapę w górę i subika, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, wbijajcie na moje inne social media, bierzcie udział w konkursie, no i jeszcze na Discorda wpadajcie i na Instagrama, czemu by nie, do wszystkiego linki są w opisie. Siemaneczko, mordeczki, hejo!